Rekuperacja w domu, projekt Dom w Goździkowcach G dwa A. Rekuperator będzie w kotłowni. Będzie wisiał tutaj na wprost. Po lewej stronie mamy rury od czerpni i wyrzutni. Tutaj widzimy nawiew i wywiew. Do rekuperatora doprowadzone zostały, przygotowane jest gniazdko zasilające dwieście trzydzieści, dwa takie gniazda, plus kabel internetowy, żeby można było podłączyć moduł internetowy. I w zależności, czy będzie to rekuperator z wymiennikiem przeciwprądowym, czy obrotowym, dla przeciwprądowego mamy przygotowaną również kanalizację. W kotłowni i w garażu nie robimy wentylacji mechanicznej. Tutaj musi być wentylacja grawitacyjna. I wchodzimy teraz do budynku i pokażę, co żeśmy tutaj zrobili. W wiatrołapie mamy wyciąg, po to, żeby nie było czuć na jesień odzieży czy butów, tego typu zapachów. Toaleta, wyciąg zlokalizowany tutaj nad toaletą. W salonie mamy trzy punkty nawiewne. Nawiew został rozbity na trzy punkty, żeby strumień powietrza nie był mocny, nie był wyczuwalny. Rozmieszczenie anemostatów jest bardzo ważne, nawiewnych. Tak trzeba je umieścić, aby w okresie zimowym one nie były na, bezpośrednio nad, jakby nad głową użytkownika. Kiedy nawiewamy osiemnaście dziewiętnaście stopni, a mamy w pomieszczeniu dwadzieścia trzy, możemy czuć dyskomfort. Tutaj mamy dwa wyciągi w kuchni i tutaj mamy spiżarkę, która będzie schowana w zabudowie meblowej. Na parterze mamy jeszcze nawiew w gabinecie lub w pokoju gościnnym, jak to woli, zlokalizowany na środku praktycznie drzwi. Idziemy na górę. Podejdziemy teraz do garderoby, która znajduje się nad kotłownią, gdzie wychodzą główne ciągi. Tutaj wychodzi tam główny rurociąg nawiew i wywiew. Mamy też anemostat wyciągowy w garderobie. Tutaj mamy rurę, główną rurę nawiewową, która zasila nam y, cały parter. I co my tu mamy dalej? W pokojach, na środku okna nawiew do jednej sypialni. Przejdziemy sobie najpierw nawiewy, omówimy. Druga sypialnia, również nawiew.
Trzecia główna sypialnia. Mamy dwa nawiewy. Ok. Tak wygląda rozmieszczenie tutaj rur nawiewu i wywiewu na piętrze. To są te rury, które wyszły z garderoby, z tego głównego rurociągu. To jest, to są te, nawiew i wywiew. Rozchodzą się, idą nam na środek korytarza i tam wcześniej odchodzimy na trójnikach do rozdzielaczy, które idą na parter. Ok, i teraz zobaczymy sobie wyciąg. Tu mamy kolektor wyciągowy. Puszczone jego zasilanie. I tu po podłodze rozchodzą nam się wszystkie rury. Znowuż wyciągowe do parteru. Część idzie korytarzem. I tutaj widzimy po kolei. Tu mamy wiatrołap. Tu mamy łazienkę na dole. Następnie mieliśmy, tutaj mamy spiżarkę i pierwszy wyciąg kuchni i drugi wyciąg kuchni. Jeżeli chodzi o wyciągi na piętrze, to tutaj mamy garderobę, mamy wyciąg. Przy tej głównej sypialni też jest łazienka, tu też mamy wyciąg. Należy pamiętać, że trzeba tak zbilansować powietrze, jeżeli mamy w tym, tutaj mamy sypialnię, żeby suma wyciągów nie była większa niż suma nawiewu w sypialni, żeby wszystko nam się bilansowało. Tak to wszystko wygląda. Tutaj mamy nawiewy do salonu. Jeżeli ktoś jest zainteresowany taką rekuperacją, to zapraszam do składania zapytań poprzez stronę internetową rekuperacja kropka legnica kropka p l bądź poprzez stronę na Facebooku. Wystarczy wpisać Ekodom Legnica, wyskoczymy, lub bezpośrednio na maila biuro kropka ekodompolska małpa gmail kropka com. Pozdrawiam.